Cześć, ja jestem TabuPL, a to jest moje granie w Europę Universalis 3. Przede mną stoi przepyszny sernik. Znaczy... Właściwie można powiedzieć, że przepyszny, można by powiedzieć, że przepyszny, gdyby nie to, że zawiera w sobie rodzynki. Całe szczęście nie ma ich chyba zbyt dużo. Nienawidzę rodzynek. Dobra. Tutaj jest słabo. Z kim ja tu dokładnie mam wojnę? Sporo tego wojska mają. Ja mam mniej. O, jakieś 10 tysięcy. Ale powinienem dać radę, mam nadzieję. <laughs> Gdzieś tam jeszcze powinna być moja armia. Ja mam jeszcze jedną armię z tego co pamiętam. 1, 2, 3. A nie, dobrze jest. Okej, ta się odnawia. Ta zajmuje tutaj. No dobra, to lecimy. Królewski mariaż od Bośni. Czemu, po co mi Bośnia? Turyngia już może być trochę lepiej. Ale ma za to polewę czekoladową. To jest fajne w tym serniku. Achaja, Klewę, Neapol, Geldaria. Mniejsza o to. Znaczy, żeby mi wzrastała legitymizacja. Aha. Ważne, żebym tu wygrał, to już będzie trochę lepiej. To by było nawet całkiem niezłe. Wybaczcie, ale muszę zjeść sobie ten sernik, bo on jest naprawdę dobry. O, pokój od Bawarii. Ja się niczego nie będę zrzekał. Dobra, tutaj powinienem przeszturmować. A tutaj ta armia go pójdzie gonić, bo się podejrzewam, ta do Sangale. A ta armia wraca do Bryzgowni. No, całkiem nieźle. Tutaj zaraz mam nadzieję podbijam. Ale Bawaria już zapłaci, bo już raczej nikt mnie nie zaatakuje, mam nadzieję. Co się wiąże z tym, że Bawaria zapłaci za to, że mnie zaatakowała. Okej, Sangale jest nasza.
Trochę słabo. Armia do oblężenia. Dobra, to lecę na północ nią, żeby tam poniszczyć ich. Tutaj niech im się troszeczkę... Ile ich tutaj jest? A nie, tutaj jest ich dokładnie tyle, ile ich tutaj... <laughs> Jest ich tutaj dokładnie tyle, ile ich tutaj jest. Ciekawe spostrzeżenie. Dobra, do Styrii, żeby się pozbyć. Nie mają dowódcy. A, ja też nie mam dowódcy. To zmienia troszeczkę sytuację. Jakby styczeń. No nie, nie mam żadnego dowódcy, chyba że mogę władcę zamienić w generała. Nie mogę, już jest generałem. To gdzie jest armia, która ma tego? Bo... Zaraz, zaraz, nie no, ja mam 4 armie. Jedna jest tu. Jedna jest tu. Jedna jest tu. Tutaj jest jeszcze jedna. To tam mogę wracać. No to jest git, to jest git. To jestem na dobrej drodze do zwycięstwa. Myślałem, że mam mniej wojska. Więc jest dobrze. No cóż. It play zawsze spoko. Aha. Nie, nie będę kończył układu wasalnego Mantui. Wybaczcie, że dosyć mało się wypowiadam, ale jest to spowodowane oczywiście tym, że wpieprzam serniczek. No, naprawdę dobry. Trzeba by się cofnąć tutaj. A nie, może wygram. Może. Może morale na to pozwolą. Okej. Styria. Styria. Dobra, powinienem ich pokonać, dwa pułki tylko. Sojusz od Polski. Już raz miałem sojusz z Polską, z tego co pamiętam, i niezbyt mi to na dobre wyszło. Ale być może będą mieli wojnę z Czechami, która by mnie w miarę satysfakcjonowała, więc czemuż by nie. Okej, wygonik z północy. Ta armia jest chyba największą, jaką mam póki co, więc to by było dobre, gdyby się udało z niej skorzystać. Umiejętnie. No to lecimy. Nic ciekawego. A, dobra. Przebijecie się przez obronę już, czy nie? Nie chyba.
Ja się niczego nie zrzekam. Tylko minus 12. No, z tego się da zrobić naprawdę dużo, dużo więcej. To jest Fryzja. Tylko teraz pytanie, gdzie jest ta Fryzja? To jest Hesja. Flandria. Chwila, szukam po fladze, <laughs> szukam po fladze. Może znajdę. <clears throat> Turyngia, nie. O. Fryzja? No nie ma Fryzji. Ciekawe. Dobra, trudno. Będę zajmował tych, co wiem, gdzie są. Proste. Nie, ja wolę w arystokrację iść, więc się przyda. Okej, to niech ta armia ruszy tu. Ta mniej liczna armia niech ruszy na zachód. Okej. Wszystko git. Jeszcze Mantuę chcą zająć, proszę bardzo. Nie, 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 ja się na to nie zgadzam. Też ją zaraz odbiję. No właśnie, Wiedeń trzeba by odbić. Chociaż nie, bo tam jest armia dosyć spora, więc się trochę boję stąd ruszać. No i znowu nie odblokowałem gry. Spoko. Miśnia. Nie. Graz. No tak, bo tam miałem jeden oddział, no to... Dobra, Linz. Ci się na razie nie ruszają. Stop. Nie będę żadnych zysków dał moim przeciwnikom, których pokonałem skrzętnie. Dobra. Okej, tutaj wygrałem. Dobra, ruszam tym oddziałem gdzieś tam, bo żeby tutaj coś było ciekawego się zadziało. Tamten oddział jest spory, więc dobrze się to może skończyć. Albo wróć. Tym zaraszuję na Monachium. Ha. Będą się musieli cofnąć, bo to jest ich stolica. <clears throat> Jak ją stracą, to im ostro morale spadnie. Ej, no kurde, znowu. Dobra, walić to. Tak niewiele tam zrobią na północy raczej. Oby. Nie no, ale gdzie oni są? W sensie państwo, państwo. Tutaj. Dobra, nie chcę mi się tam iść. Raczej dam radę bez tego. To jeszcze z Mantui ich wygonię. I będzie git.
Miśnia pokój. Nie będę wam nic dawał, już mówiłem. Kurczę. Tak ciężko zrozumieć. Badenia. Dobra, trzeba się pozbyć Badeni. Z wojny zawsze to jeden przeciwnik mniej. Odmów. Odmów. Dobra, ci sobie jakoś tam radzą. Super. O, znów fajna muzyczka w tle. Lubię to. Tutaj sobie poradzą. Tutaj na razie nikt mi nie przeszkadza, więc jest dobrze. Monachium trzeba zająć, to będzie bardzo fajnie. Szturm. Dobra, szturmuję, bo Monachium jak zajmę, to już będzie naprawdę nieźle. Już wojnę przegrywam 1% przed chwilą było... Na początku odcinka było z minus 30, teraz jest minus 1, także naprawdę dobrze tutaj to zrobiłem. O, tutaj zaraz zajmą. Dobra, spróbuję przeszturmować, bo jest wyłom w murze. Raczej się powinno udać. Dobra, Monachium zajęte. 8% zwycięstwa. Czego wy tam ode mnie chcecie? Oczywiście, że się nie zgadzam. Tutaj nic, dobra. Idę odbijać Wiedeń. Ci niech zostaną tutaj, trochę się podbudują. Ci tam szturmują, okej. Tą armię zaraz powinienem pokonać. Najgorsze jest to, że no nie mogę sobie za bardzo niczego wziąć. Okej, ale postaram się jakoś w miarę następnym razem nie dać się samemu zaatakować, a ja sam zaatakuję jakieś państwo, przeciwko któremu mam casus belli, żebym mógł bez <laughs> nabijania niesławy mu coś zabrać. Na pewno przeciwko Turcji mam casus belli, prawda? Nie mam. Aż w mordę. Trzeba będzie zebrać 500 dukatów i się zrobić obrońcą chrześcijańskiej wiary, to wtedy będę miał casus belli. Dobra. Nad tym się na razie rozwodzić nie będę. O, ten może już ruszać. Tutaj broń. Dla Augsburga, bo Augsburg ma cel narodowy, więc też będzie sporo warty. Okej, no i Badeni się już pozbyłem raczej. Świetnie. Oczywiście, że nie. Aha, to jest wasal. A czyj to jest wasal? Jest wasalem Bawarii. No tak. Czyli trzeba będzie go uwolnić koniecznie. O, tu jest Alzacja. Dobra, poczekam aż się troszeczkę odnowią. Bo są w dosyć komfortowym miejscu jednak. A ci tutaj... Nie, super, super, super. Na razie się wszystko ładnie udaje. Fryzja mnie denerwuje. Takie gówno jedno terytorium, a tyle szkody może zrobić. Ruszajcie, ruszajcie.
Technologia lądowa, rozwój. No tak, teraz będę lepiej kosił. <laughs> Oczywiście, że nie, no. Proszę was, proszę was. Ci się nie, są na 0%, no czyli się przeważnie odnawiają, okej, no ci już przegrali. No dobra, trudno. Niewiele im tam niestety robią. No nie, trudno się dziwić, bo ani nie mają dowódcy, ani nic. Okej, ruszam na Alzację. Ci też są wasalem? Nie, ci nie są wasalem, okej. Jak tam z wojskiem? No, już ich przegoniłem w wojsku. <laughs> Jak zwykle. Szturm na Augsburg, bo też jest sporo warty. Szturm na Alzację, bo też jest sporo warta w miarę, bo jest celem narodowym. Gdzie idą do Dolnej Bawarii, czyli zaraz będą pewnie tam iść, żeby mnie... To idę tutaj, żeby bronić. Nie, nie, ja tutaj muszę pilnować, żeby oni nie przyszli. Przypadkiem. Spójrzmy, co tam jest. Nie chcę pokoju do Alzacji, Bawaria. Nie, nie, nie. Teraz to ja się już na to nie zgodzę. Za późno, za późno, nie ma tak dobrze. Się nie dam na to, no, co to za głupota jest przecież. Okej, ci niech chwilę poczekają, żeby się Alzacji pozbyć całkowicie. Dobra, już ich przeniosę, bo w sumie i tak tutaj nic nie robię, jak ich tak co chwilę przez mi przemieszczam, nie? Trochę mało jeszcze tego, no ale dobra. Niech będzie do formacji. No, pięknie. Tutaj koszę znowuż. W początku parę bitew przegrałem, teraz już trochę lepiej. Okej. Szturmujemy. Oho, te dwie armie są dowodzone. To nie, to niech jedna wraca do Szwabii. Aha, ja już Augsburg zająłem, no to niech jedna idzie do Górnego Palatynatu, no to będzie super. Nie chcę, no tak, płacicie mi 3 dukaty, ja od was coś lepszego wyciągnę. Terytorium może nie, bo to mi niesławę nabije niestety. Ale coś ciekawego też się na pewno dla mnie znajdzie. Generalnie wątpię, żebym powiększył swoje terytorium przez to, ale na pewno osłabię Bawarię. No i dostanę może jakieś pieniążki. Któż to wie? Tutaj nie szturmuję, tutaj mogę szturmować w sumie. Ile? No, 27% zwycięstwa dla mnie, czyli tendencja odwrotna, bo wcześniej było ze 30% na minusie na początku odcinka. No niewiele brakło, żeby tutaj zająć.
Dalej mnie to oblegają, to mnie trochę martwi, ale jak zajmę Bawarię, no to oni i tak już nic nie będą mogli zrobić, więc jest dobrze, nie będę tego robił. Wróć Fryzja? Kurde, mogłem z Fryzją zrobić powrót do statusu quo, prośba o pokój. Powrót do statusu quo. A wcześniej to proponowali, no jaki bezsens, nie? Głupota. Dobra. Przez przypadek odrzuciłem, bo nie spojrzałem, kto to daje. Okej. No i Alzację tutaj trzeba odbić. Z powrotem. Augsburg, Augsburg, gdzie jest Augsburg? Augsburg, nie mówcie, że na północy, nie. To gdzie jest Augsburg? Ej, no serio, gdzie jest Augsburg? Coś mi tu... A, tu jest Augsburg, dobra. A, to luzik, tam sobie mogą. Trzeba ich tu zniszczyć. Aha. Nie chcę waszych prowincji. Coś innego. Prośba o pokój. Zobacz, czy mogę coś ciekawego od nich wynegocjować? Pieniążków nie mają niestety. Terytoriów też nie chcę, bo mi to niesławę za bardzo zwiększy niestety. Uwolnij państwa Palatynat. Czemuż by nie? Anuluj traktaty z Bawarią. A mógłbym wymusić wasalizację, jakbym bardzo chciał, ale to bez sensu. No to poanuluję traktaty. Turyngia mnie nie atakowała, Frank... Nie, nikt by z nich nie atakował. Okej, może być. Świetnie. Z Palatynatem mam teraz super stosunki. I sojusz od razu, no proszę. Jak miło, jak miło. Swoją drogą ciekawe, jak taka Alzacja zajęła Palatynat na początku, no ale dobra. A o. Ansbach. Fryzja, jasne. Od Fryzji nie mam się co ten, bo tam na północy mnie oblegali, więc nie mam się co tutaj bulwersować, że za nic chcą ten pokój. Tutaj szturmujemy. A, ta armia niech tutaj postoi. Nie, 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 ona powinna wrócić, żeby, bo ona jedna ma szansę tą armię pokonać, tą największą bawarską. 29% już wojny, super. Odmów, odmów. Odmów. Chwila, spójrzmy w ogóle. Badenia, gdzie jest Badenia? Würzburg, Palatynat, Württemberg, i jeszcze jest Badenia, Hesja i Miśnia. Dobra. To teraz trzeba poszukać tych państw. Miśnia. Miśnia, Badenia i... I co? <laughs> I Hesja. Hesja jest tu. Frankfurt, Würzburg, Bawaria, Trewir, Hesja, Klewy, Kolonia, Aachen.
Turyngia, Saksonia, Anhalt. Jezu, weź szukaj tych państewek. Dobra, zajmę całą Bawarię i to mi starczyć powinno już, żeby coś sensownego sobie załatwić za tą wojnę. Albo przeszturmuję najpierw, bo mam tutaj dużo piechoty, jest wyłom w murach, więc czemu nie? <laughs> Okej. O, to jest ta większa armia. Chwila. Nie, teraz ta większa idzie tam. Tak? Bawaria, tak, teraz jest dobrze. Nie, nie wiem, czy jest dobrze. Nieważne. No ja badanie odbiję, żeby mi jej przypadkiem nie... Znaczy, no, ruszę na badanie, żeby mi jej przypadkiem nie odbili. Ta armia niech się tam zregeneruje troszeczkę. 45%. A spójrzmy jeszcze, bo ja już będę chyba kończył ten odcinek, bo coś mi się wydaje, że dosyć długi jest, ale spójrzmy, co ja mógłbym od nich wziąć. Terytoria odpadają. Dużo mają kasy? Mają sporo. Setkę mogę od nich wziąć. Na pewno wezmę, jak się będzie dało. Zrzeknij się prowincji narodowych Linz. Na pewno. Uwolnij, no to uwolnić też by się przydało pouwalniać. Tutaj też. No i zobaczcie, Bawaria wtedy się znacznie zmniejsza, nie? To też jest fajne. Anuluj traktaty. No i tutaj to jest wszystko właściwie, co mogę zrobić. Więc w komentarzach możecie dawać, nie wiem, jakieś swoje propozycje, co powinienem wynegocjować od Bawarii za pokój. No myślę, że to jest ciekawa opcja. Więc w komentarzach możecie jakieś swoje propozycje, co mógłbym od Bawarii za pokój wynegocjować. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków, do innych moich filmów. Trzymajcie się, pa pa!